Zapraszamy na majową premierę nowych produktów Fox Rage. Ta premiera to masa ekscytującego sprzętu zaprojektowanego z myślą o tym, byś łowił więcej i jeszcze bardziej cieszył się czasem spędzonym nad wodą. Naszą prezentację rozpoczniemy od wodoodpornych toreb Pro Series. Fox Rage Pro Series Waterproof Rucksack. Plecak stworzony dla spinningistów, którzy nie boją się żadnych warunków. To niezbędnik podczas brodzenia lub wędkowania w deszczu. Wodoodporna konstrukcja i szczelne zamki zabezpieczają sprzęt, dzięki czemu możesz skupić się na łowieniu, mając pewność, że wszystko co ważne pozostaje suche i bezpieczne. Najważniejsze cechy produktu. Wodoodporny design chroniący przed deszczem, zachlapaniem i przypadkowym zamoczeniem. Nowoczesna stylistyka Fox Rage i maksymalna wydajność. Szczelne zamki z silikonowym smarem w zestawie. Lekkość i mobilność. Materiał 100% poliester z odporną powłoką TPU. Z wygodnymi, regulowanymi paskami i praktycznymi deringami do mocowania narzędzi, ten plecak łączy funkcjonalność ze stylem. Fox Rage Pro Series Waterproof Chest Pack. Torba na klatkę piersiową zaprojektowana z myślą o mobilnych wędkarzach, którzy nie idą na kompromisy. Ta innowacyjna torba to idealne rozwiązanie do ochrony sprzętu i najpotrzebniejszych rzeczy nawet w ekstremalnych warunkach. Szczelne zamki zapewniają maksymalną ochronę. Regulowane paski gwarantują komfort łowienia przez cały dzień. D-ringi umożliwiają przypięcie narzędzi i podbieraka. Fox Rage Pro Series Waterproof Belt Bag. Wodoodporna torba biodrowa stworzona z myślą o mobilnych wędkarzach spinningowych, którzy lubią przygodę. Torba ta to twój niezastąpiony towarzysz podczas brodzenia w wodzie. Gdy stawiasz czoła żywiołom w pogoni za kolejnym wielkim drapieżnikiem, ta torba biodrowa chroni twój sprzęt i niezbędne akcesoria przed wilgocią, zapewniając do nich łatwy dostęp. Fox Rage Pro Series Welded Bags. Zaprojektowane z myślą o bezpiecznym przechowywaniu pudełek Fox Rage Stack and Store, ergonomiczne uchwyty i solidne zamki zapewniają komfort podczas przenoszenia. Zgrzewane, szczelne dno zabezpiecza zawartość przed wilgocią, nawet w najbardziej nieprzewidywalnych warunkach pogodowych. Wykonane z wytrzymałego poliestru z odporną na uszkodzenia powłoką PEVA. Dostępna w trzech rozmiarach. Fox Rage Net Magnet to niezawodne, kompaktowe rozwiązanie dla mobilnych wędkarzy, którzy cenią wygodę, szybkość i pewność działania w każdej sytuacji. Dzięki sile udźwigu aż 5 kg ten magnetyczny uchwyt pewnie utrzymuje Twój podbierak, a jednocześnie umożliwia błyskawiczne jego odpięcie, gdy akcja nabiera tempa. Wytrzymała i elastyczna linka nie ogranicza ruchów podczas łowienia w wodzie. W zestawie dwa karabinczyki oraz kółko montażowe dające możliwość dopasowania do różnych systemów mocowania.
Fox Rage Belt Pliers to niezastąpione narzędzie dla każdego spinningisty. Precyzyjne, wytrzymałe i wygodne. Idealne do odhaczania ryb, cięcia, zaciskania oraz pracy z kółkami łącznikowymi. Dostępne w trzech rozmiarach, aby idealnie dopasować się do Twoich potrzeb nad wodą. Wykonane z wysokiej jakości stali 420, co zapewnia długowieczność i odporność na korozję. Ząbkowane szczęki zapewniają pewny chwyt podczas odhaczania, nawet w trudnych sytuacjach. Mechanizm sprężynowy ułatwia obsługę jedną ręką. Skuteczne cięcie twardych materiałów dzięki bocznym ostrzom z węglika wolframu. Sekcja do zaciskania tulejek ułatwia tworzenie perfekcyjnych zestawów. Fox Rage Box Mini to idealne rozwiązanie dla wędkarzy spinningowych, którzy cenią sobie mobilność i porządek. Zaprojektowane z myślą o wygodzie i funkcjonalności, pudełko mieści się w kieszeni lub w każdym bagażu Fox Rage. Dzięki temu masz wszystko pod ręką, kiedy liczy się czas i precyzja. Fox Rage Lightweight UV Gloves to lekkie, oddychające rękawiczki stworzone specjalnie dla spinningistów, którzy potrzebują niezawodnej ochrony przed słońcem i pewnego chwytu przez cały dzień. Ich bezpalcowa konstrukcja zapewnia precyzyjne czucie wędki, a dodatkowe wzmocnienia i elastyczne materiały zapewniają komfort oraz trwałość. Dla idealnego dopasowania dostępne w trzech rozmiarach: medium, large i X-large. Fox Rage Light Grey Snood. Dzięki jasnoszarej barwie, odbijającej ciepło oraz oddychającemu materiałowi, doskonale sprawdza się w każdych warunkach pogodowych, pozwalając Ci skupić się wyłącznie na łowieniu. Poznaj trzy zupełnie nowe kolory legendarnej przynęty Zander Pro Shad, która od lat zachwyca skutecznością w łowieniu sandaczy, szczupaków i okoni. Doskonałe do zbrojenia główkami jigowymi, jak i systemami z kotwiczkami. Intensywna boczna rotacja korpusu i dynamiczna praca ogona przyciągają drapieżniki z dużej odległości. Dostępne w pięciu rozmiarach: 7,5 cm, 10 cm, 12 cm, 14 cm, 16 cm. Trzy nowe skuteczne kolory: UV Golden Shiner, UV Electric Perch, Ultra Natural Roach. Poza nowymi kolorami wprowadzamy też do oferty wersję Zander Pro Shad Loaded, czyli uzbrojoną, gotową do użycia prosto z opakowania. To idealne rozwiązanie dla wędkarzy, którzy cenią sobie wygodę, szybkość i skuteczność. Dostępna w dwóch rozmiarach 16 i 18 cm z 6-gramowym dociążeniem w trzech wyjątkowych kolorach UV: UV Natural Perch, UV Silver Halo, UV Glitter Perch. Super Slick Shad Loaded od Fox Rage to gotowa do użycia, uzbrojona przynęta, która łączy subtelną pracę z ogromnym potencjałem łowności. Idealna na dni, kiedy drapieżniki preferują mniej agresywną prezentację przynęty. Dostępne w dwóch wielkościach: 18 cm, uzbrojone pojedynczą kotwicą 1.0, waga przynęty 49 gram oraz 23 cm, uzbrojone w dwie kotwice 2.0, waga przynęty 97 gram.
Dostępne trzy kolory UV, które działają w każdych warunkach. UV Natural Perch, UV Silver Ghost, UV Golden Prey. Fox Rage Loaded Pro Shads teraz dostępny w trzech nowych łownych kolorach: Natural Perch, Silver Halo, Glitter Perch. Nowe kolory pozwolą Ci idealnie dopasować się do warunków i sprowokować drapieżniki do ataku. Szerokie bujanie się na boki i dynamiczna praca ogona doskonale imitują żywą rybkę, prowokując drapieżniki nawet przy wolnym prowadzeniu. Dostępne w dwóch rozmiarach 14 i 18 cm. Rozmiar 14 cm, dociążony 4-gramową dozbrojką, waga całkowita przynęty 24 gramy. Rozmiar 18 cm, dociążony 6-gramową dozbrojką, waga całkowita 46 gramów. To już wszystkie nasze majowe nowości. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową.